Ja siebie lubię. <laughs> I, i nie mam też problemu z, to przychodzi z, chyba z doświadczeniem i z tym, że się obcuję długo ze sobą, tak? Że się pewne rzeczy, na pewne rzeczy się już nie ma wpływu. I kiedy sobie uzmysłowiłam, że ja nigdy nie będę e, miała metr dziewięćdziesiąt pięć i nie będę smukłą e, Szwedką e, z krótką męską fryzurą i e, z, że, że tak powiem, e, i nie będę nigdy no, nosiła e, biustonosza numer tam minus zero, <laughs> czy tam jakiejś minus A, bo noszę wyższą numerację i że wyglądam jak wyglądam, to po prostu mogę tylko no, próbować coś e, zmieniać, nie wiem, kolor włosów, e, ale, ale nigdy nie przeskoczę siebie samej. Co z tego, że ja będę rano wstawała i będę mówiła, nie podoba mi się, nie wiem, mój nos, moje usta i coś muszę zmienić i pójdę, zrobię sobie glonojada i będę wyglądała dopiero źle. <laughs> Więc myślę, że to jest, to jest chyba, to jest chyba lepsze. No, no nie ma, nie ma recepty na to, żeby rzeczywiście zaakceptować siebie w stu procentach jakiś, że, że, że wszystko mam idealne i wręcz tym, nie wiem, jakoś epatować, bo wtedy możemy być posądzeni o jakiś brak refleksji albo w ogóle próżności czy czegoś. Ale mówienie o sobie dobrze jest naprawdę bardzo dobrą cechą. Widzę napakowaną dziewczynę z sześciopakiem, która w windzie właśnie sobie co na ogół robią sobie tu, prawda, pokazują jak ten. Ja mówię, no to dobrze, no tak masz, tak się męczysz, tak, tak ci to sprawia przyjemność, proszę bardzo, ale ja e, mam jak gdyby inne, e, inne priorytety w moim życiu, a nie, nie zrobienie sobie sześciopaku, chociaż lubię wyglądać dobrze, no to chyba jest naturalne.